Cześć, cześć! Gdzie dziś idziemy?
Na zjeżdżalnię wodną.
Nie, dziś idziemy do zwierzaków na chwilę, bo dziś ma padać.
Ale tutaj jest zjeżdżalnia.
A tutaj jest zjeżdżalnia, tak przechodzimy sobie koło tej zjeżdżalni, co tu widziałyśmy wczoraj z góry.
A możemy się nią zjechać?
To byśmy musiały przeskoczyć przez płot i chyba wyskoczyć ten.
Możemy się nim się przejechać.
Będziemy nią jeździć. O, jest strzałka mini zoo. Będziemy, ale dzisiaj nie, Glorcia, ale na pewno nią pojedziemy.
Proszę. Proszę.
Tak jak wspominałam, tutaj dla gości hotelu jest taki specjalny bilet, że dwa razy można tu przyjść, więc będziemy tu w 2 dni, tylko muszę wybrać najbardziej słoneczne dni. Plus jeden dzień jesteśmy umówieni z kimś, więc na pewno w ten dzień będziemy. Ło, tu się woda leje.
Mogę zobaczyć?
Tutaj widzisz?
Nie widzę całej.
A całej też nie widzę. Tu jest, jak to się nazywa, park miniatur i coś tam, coś tam jeszcze w Inwałdzie. O, tutaj jest też twierdza. W twierdzy też będziemy, ale nie wiem, ile uda mi się...
To są krowy.
Tam są krowy?
Tak?
Nie wiem, ile mi się uda tego ponagrywać, ale coś tam spróbujemy.
Nie, to są samochody.
Tam widzę strzałeczkę do mini zoo. Pewnie tam będziemy skręcać na dole. Tu jest zamek. A tutaj kryje się, uwaga, uwaga, Sfinks. Tam jest twierdza, my tu skręciłyśmy do kucyków, tak jak znak prowadzi. I też jest tak przyjemnie, sielsko, wiejsko. Idziemy sobie szukać koników. Właściwie to nie tylko koników, bo tam są jakieś zwierzątka do karmienia. A dzisiaj... Ej, Gloria! Ej, bo zejdziesz. Gloria zobaczyła, że Laura pluje i teraz Gloria też pluje, tylko problem jest taki, że siedzi mi na karku, więc dziękuję za ten prysznic. Dzisiaj, Jezu, ja myślałam, bo tutaj mamy posiłki. Myślałam, że wspaniale dziewczyny będą jeść, tymczasem z całego szwedzkiego stołu Laura potrafi po prostu nic nie zjeść, bo jej nic nie pasuje, nic. No więc biorę na swój talerz różne rzeczy i czasem coś skubną, ale ogólnie to no jakby liczyłam, że będą chętnie jeść i dużo rzeczy, a tu tymczasem nic się paniom nie podoba. W sumie jakbym widziała siebie z dzieciństwa. No. Natomiast dzisiaj właśnie, dzisiaj Gloria sobie stwierdziła, że zje płatki. Zanim wróciłam z moim jedzeniem do stolika, to płatki już leżały. Chyba to był jakiś wypadek. Więc najpierw, że płatki się wywaliły.
I jaki wypadek?
Co to się stało, Glocia?
Co za klamki?
Miałam sprzątanie. No te śniadaniowe płatki z mleczkiem mama sprzątała. Co się stało, że one się przewróciły?
Więc najpierw miałam sprzątanie, później w końcu siadłam, żeby zjeść. Później dziewczyny musiały lecieć do toalety. To wstałam, a później jak przyszłam, to już nie było naszego śniadania, bo tam bardzo szybko są działające te panie. I nie było ludzi przy stole, to i śniadanie zniknęło. Ale później jeszcze sobie zrobiłam następną kawkę, a później jeszcze sobie poszłam tam do pani. Już co prawda nie było godzin śniadaniowych, ale pani mi zrobiła taką piękną kawę do kubka na wynos, bo chciałam właśnie sobie wziąć coś na wynos. Właściwie nie coś, tylko kawę. Pani mi zrobiła taką kawę od serca, piękną,
Tam to są zwierzaki.
że jestem bardzo szczęśliwa.
To są zwierzaki.
I zwierzaki są tam. Oj, chyba nas czeka kawałek pod górkę. I no i sobie wymyśliłam, że strategicznie być może dla moich dziewczyn, bo tam można zająć miejsce przy takim placyku zabaw i jutro to wytestuję chyba, albo dziś przy kolacji. Przyjść tam wcześniej, tylko dziś może padać, ale przyjść tam wcześniej, po prostu żeby, bo tam jest śniadanie, no tak to w hotelu, w konkretnych godzinach, bo my przychodziłyśmy teraz tak pod koniec, tak żeby przyjść wcześniej, żeby dziewczyny się bawiły, ja sobie wtedy zjem, a jak one się pobawią, to one zgłodnieją. Gloria, czy ty plujesz? O Jezu, jakie piękne kwiaty. Jak one się pobawią i zgłodnieją, to ja już zdążę zjeść i wtedy będę mogła patrzeć, czy one... Znaczy patrzeć, no po prostu pomóc na przykład, żeby nie wywalały płatków albo czegoś w tym rodzaju. Więc mam nową strategię. O, Laura siedzi. Ale pokażę wam kwiatki. O, patrzcie, jakie piękne kwiatki. O, moje ulubione chyba, takie z dzieciństwa, do tej pory bardzo je lubię.
Daj, daj.
Habry. Kurczę, bateria mi pada. Wzięłam sobie drugą i mam nadzieję, że naładowaną, bo jak nie, to nic wam nagram, chyba że telefonem jakieś przebitki. O, i tam jest kapliczka jakaś taka ładna. To jest kapliczka ma dzidziusia.
I ma dziedziusia?
O, mini zoo jest tam, a ja wam chciałam pokazać, jaka fajna lampka, ale mi się spodobała. To jest takie chyba z pociągu takie, wiecie, to.
Motylek!
O, i motylek leci.
Gdzie on jest?
Co się daje między torami. Choć to podobno jest niezdrowe do przebywania w pobliżu.
Jeszcze jeden motylek!
Ze względu na to, czym jest to konserwowane, ale ładne to jest.
To są dwa motylki.
Podoba mi się. Fajna lampka. Dobra, tu są ceny biletów, tylko nie ma nam ich kto sprzedać, więc chyba pójdziemy tam dalej zobaczyć. I zobaczcie, tu są różne kombinacje tego wszystkiego.
Ojej, a ja widzę dmuchanie.
To my jesteśmy tu w lipcu, czyli jest otwarte od 9 do 19. A tu jest druga kasa i sklepik. Dziewczyny tam dzikują, bo tu jest cały plac zabaw. Mam też karmę. Mam dwa opakowania karmy, które pani mi sprzedała.
I wejście do zwierzaczków jest tam. To pójdziemy później. Dzień bez lodów to dzień stracony. Dzikie wrzaski, bo tu jest plac zabaw zaraz. O, a ja mam kawę moją pyszną, przepyszną. W ogóle pani nam powiedziała, że z karmieniem zwierząt trzeba uważać, bo nam koza weźmie całą torebkę. Za jednym razem. Oj, czekaj, nie wycieraj po bluzeczce. Akurat loda nie. Zaraz cię wytrę, dobra. Bo Gloria je loda.
O takiego.
Tak, zapy.
Jest mały, bo go całego zjadłam.
Tak. Zjadłaś, brawo, dobra, czekaj, to powycieramy się. Dobra, to na razie. Hop.
Bo zapy nie są takie małe.
Nie są, nie są. Dobra. Idziemy do zwierzaków. Zwierzę. Zobaczcie, nie tylko takie są tu polskie zwierzaczki. Lemur siedzi, jaki fajny.
Patrz, nawet mają hamę.
Ale na przykład lemura nie wolno karmić. O jacie, to są surikatki, jakie fajne.
Ciekawe co one... Ciekawe czemu one biegają do... A ta co robi?
Tam mają dom, tylko taki wewnętrzny, wiesz, tu.
A ciekawe co ta surykatka robi.
A chyba ogonek coś tam... Nie, nie wiem, co ona robiła.
Ona siedzi.
<laughs> Siedzi nogi do przodu jak człowiek. <laughs> Fajnie. O, i jest szczurek. Szczurka nie można nakarmić. Ale można karmić tu alpaczki. Alpaczki, tam kozy, tam będziemy karmić zwierzaki. Oj, a jaką ma szyję wygoloną. Ciekawe, czy jest głodna na naszą karmę. Dobra, dziewczyny, dam wam zaraz
Karma!
karmę.
A może trzeba tak potrząsnąć?
Poproszę karmę, tak się Glorcia mówi. Bliżej, rączka blisko, paczka daleko, tak? Mogę?
Boję się.
Ona tylko bliżej. O Jezu, ale śmiesznie. Dotknęła jęzorem. Można pogłaskać, ale ma różki.
Nie.
Rączkę daj.
Nie.
Aha, no to polizała cię. Z daleka z paczką, bo ci zje. Wyżej, bo ona nie dosięga. Jeszcze bliżej podejdź kroczek. O tamta. Tamta chce.
Skarbie, ale ty sypiesz.
Boję się. Ale mama, co bierzesz tylko od mojej?
Mogę? O, jak chrupie kukurydzę. Teraz wzięłam od Glorki. Proszę. A tamta kuska też chce zjeść.
Boję
Możesz jej wsypać tam do... A nie, tam ma korytko. To do środka wsyp, to ona sobie z ziemi zje. Tutaj stąd nie zje, ale jak jej tam za płotek wsypiesz, to może zje.
się.
Laura walczy ze sobą, żeby nakarmić kozę. O, tu mam buźkę. Patrz, jak ona chce jeść. I co, udało ci się? Oblizała cię. No, Gloria za to już prawie całą karmę dała. Za chwilę będzie awantura, bo się karma skończy. Brawo, Laura! Ech, dobra, musiałam się na telefon przerzucić, bo mi jednak padł ten bateria. Ale tu jest, widzicie, droga, jakbyście chcieli wózkiem jechać, więc całkiem przyjaźnie tu jest dla wózka. Idziemy zobaczyć tutaj tak, kurki. Jest ten kangurek, który sobie odpoczywa. Beneta? Coś takiego, nie wiem, coś tam w tym rodzaju. Jakaś odmiana. Oj, oj! Jakaś leniwa sobie odpoczywa. A tu są... Co tam? Widzę kurczaki. O, tam są świnki.
Nie widzę.
Oj. Wyjdź wyżej, tam do Laury, tam zobaczysz na schodku. Świnki sobie leżą. Ale lis, ale wypierzony jakiś.
No co on wyprawia?
Nie wiem, <laughs> może jakiś...
To widzę.
To lisek rudy.
Ale nawet nie jeden.
Ale chyba mu schodzi futro. Aha, bo tam jest jeszcze drugi.
Malutki. Mama, bo teraz wszystkie się do mnie zbierają.
No to troszkę im daj i pójdziemy dalej zobaczyć. O Jezu, bo on wyjdzie zaraz bliżej, bliżej.
Czarnych nie karmimy.
Ojej, ale ten ma rogi wielkie.
Mam nadzieję, że ten mnie nie pokuje rogami.
Nie.
Ma kotek!
Jest kotek.
Pewnie żeby ich pilnować.
A czemu on tam tak patrzy? Czy on tam jakąś myszkę zobaczył? Myszkę zobaczył! Ale numer, widzieliście to?
No.
Ten kot poluje na tą mysz nieszczęsną, która siedzi pod tym pudłem.
I ma tu norę.
To się nie ruszają. Ruszają się.
Zobaczcie, żółwiki, ale już pada, zaraz będziemy uciekać, bo już pada deszcz. Ale mają fajną tą, jak to nazwać, zagrodę z wodospadem.
To jest to nie spadam do wody.
Idziemy teraz coś zjeść. Kropi już. Musimy skoczyć do sklepu, więc wsiądziemy sobie w auto i może znajdziemy jakieś jedzonko, bo jest jeszcze za wcześnie, żeby...
Be!
U nas była obiad, kolacja.
Smok! Smok!
Smog, bo tam jest twierdza i smog i wszystko.
Co jest na smok?
Tam jest twierdza, jest. Kura nas śledzi.
A ta kura nas śledzi.
No pięknie, czy to jest tajny agent? No nie wiem, muszę zobaczyć, gdzie tu jest najbliższym McDonald's.
Nie widzę tego pociągu.
<laughs> Nie wiem gdzie. Zaraz obczaję na mapie. Idziemy, bo ma być przez 2 godziny przynajmniej deszcz.
Mama, tam jest kolejna kura samotna.
Ajajaj. Później jakiś prześwit w deszczu, a później znowu. Więc dziś chyba będziemy kolorowanki robić. No i wylądowałyśmy w maczku.
Jestem już. Chciałam.
Tak? Pozjeżdżałaś?
Tak.
Uważaj, bo połowa stolika jest mokra. Bo padało, ale połowa nie jest mokra.
I tu też jest połowa.
Tu jest, wiecie co, z Dinolandu, z parku miniatur do McDonalda tak 10-15 minut samochodem. W Andrychowie jest. A na razie nie pada, przestało padać. Ciekawe, kiedy zacznie znowu. Ma być taka przerwa w deszczu.
A potem jeszcze większa przerwa.
Zjem sobie wieśmaczka pięknego. I coś będziemy planować dalej. Wiecie co? O, mam czas odpocząć. Dziewczyny, Laura sobie maluje, Glorcia ogląda baję. Ja sobie kawę przyniosłam, bo już jest czas kolacjowy. Ale jeszcze nie jesteśmy głodne, no bo byliśmy w Maczku, ale był rosół, więc na pewno pójdziemy, ale jeszcze może za godzinkę. Pokażę Wam może, co kupiłam w sklepie, chociaż część rzeczy już porozkładałam, bo no właśnie ładuję baterię do aparatu, bo wszystko pozdychało. A byłyśmy w sklepie, żeby uzupełnić jakieś takie ewentualne przekąski, bo no fajnie, że zapłaciłam za hotel z jedzeniem, ale dziewczyny różnie z tym spożywaniem, więc jakieś takie awaryjne rzeczy wzięłam.
Bo to się mówi tak, że no dziecko nie zje raz, nie zje drugi i zje jak będzie głodne. I to jest trochę prawda. Ale to jeszcze jest druga strona medalu, że głodne dziecko, tak jak głodny dorosły, ma kiepski humor. I chciałabym tego <laughs> uniknąć. No. Ale fajnie właśnie sobie siedzę. O, słyszę, że jest reklama. Dasz radę, Glorcia, tam nacisnąć?
Znowu telegrama.
Dobra, idę nacisnąć Glorii reklamę i pokażę Wam, co tam żeśmy nakupowały. A, jeszcze mam jagodziankę. Jagodziankę z Kauflandu. O, skończyła się. Jagodziankę z Kauflandu. Całkiem ujdzie. Całkiem ujdzie. Znaczy nie, jest to dobra bułka, ale nie ma jagód, tylko, znaczy coś tam ma około jagodowego, tylko taki dżem jakby. Ale spoko, dobra to jest. Mam kawę, mam jagodziankę, jestem zadowolona. I siedzę w pocichu. Dobra, bateria mi się jeszcze nie naładowała, więc tak Wam nagrywam. Jagodzianka jeszcze jedna. Boróweczki. O, i tu są. Zobaczcie. A dobra, to są... O, w ogóle śmieszna historia. Kupiłam pastę do zębów, bo... Już tam zobaczę. Bo zapomniałam wziąć i dziewczynom wzięłam. No i dziewczyn pastą musiałam myć zęby, a ona jest słodka, więc nie byłam pocieszona i sobie kupiłam dzisiaj już normalną. Takie coś chciałam spróbować, bo jeszcze nie testowałam tych zupek, które się odcedza i miesza później jakoś z tym czymś, z tymi przyprawami, więc to jest coś innego. I dziewczyny, a jakim cudem ja mam dwie pasty do zębów? Kto wrzucił? <laughs> Jezu, Jezu, mam teraz dwie pasty do zębów. Bo właśnie patrzę, że ja chciałam wziąć inną pastę. Chciałam wziąć tą, a mam tą. Ktoś mi pomógł w zakupach. Kto wrzucił pastę drugą?
Ja nie.
No to Gloria pewnie. No tak, bo ja tam odeszłam po wodę. No, no, no. Kupiłam te musy też. Co tu jeszcze kupiłam? A, dziewczyny chciały gumę.
Mama, mogę gumę?
No możesz. Taki świerszczyk z jakimiś zagadkami.
A patrz, głowa.
Mhm. Dziewczyny sobie... Proszę właśnie. I krzyżówki kupiłam, ale wiecie co? W sumie to <laughs> mamie wezmę. Ale może jakąś rozwiążę, ale teraz mi się nie chce, więc chyba tak bardziej zobaczyłam, stwierdziłam, że kiedyś mama lubiła, a ostatnio nie widziałam, żeby rozwiązywała, to jej wezmę przy okazji. A, bo później właśnie wracaj. Dobrze, zaraz. A, jak ty melki kupiłam i właśnie Gloria chce. Zaraz ci dam, Glorcia.
No więc takie zdrowe jedzonko. A aktimelki. A jeszcze mleko. A dobra, jeszcze tu jest mleko i kole. Taką mamy lodówkę, ale aktimelki lubię te bezsmakowe, są takie jakby mleczne. A ty, Glorcia, którego chcesz? Owocowego czy mlecznego?
Mlecznego.
Dobrze. No to aktimelki to za chwilę chyba zostaną wypite.
A czemu dla siebie nie zamówiłaś?
Co?